Witam was bardzo serdecznie już na drugim odcinku z Skywarsów. Witam was bardzo serdecznie już na pierwszej tutaj arence. Jeszcze się zareklamuję tylko. Kurde, bo mało subów i troszeczkę lipa. Ale jeżeli jesteście pierwszy raz na moim kanale, pamiętajcie, że możecie mnie zasubować. Na pewno to nie zaszkodzi nikomu, a polepszyć może polepszy. Dobra, tutaj troszeczkę kiepskie ity, chociaż na co ja mam liczyć? Ja taki normalny człowiek. Kurde, tutaj... Aha, spoko, spoko, nie ma tutaj typeczków. Co mnie nawet cieszy. Co mnie nawet cieszy. Dobra, dobra. Nieważne, się troszeczkę zagadałem. Ale już idziemy do typeczka tutaj. Pierwszego, który się obudowuje. Jakby miał zaraz spaść. Wiedziałem, nie? Wiedziałem te stywki. Co? Jakie... Tylian, nie, ale skill, za tego skilla musicie zostawić łapkę w górę, nie? Za tego skilla musicie zostawić łapkę w górę. Dobra, nikt nas tu nie zrzuci. Jest fajnie, jest pięknie. Na pewno ten typ nas tutaj nie chce rzucić. Aha, super! Naprawdę, świetnie! Naprawdę, wycykał perłę. Jestem tak kiepski, że nawet nie umiem zabić, jak typ mnie nie bił, nie? Ja to coś tam, coś tam, coś tam. Ej, no super, obrabił skrzynki i sobie poleciał perełką. A nie, jeszcze tu. Co za typeczek, tutaj nie wiedział pewnie, że tutaj jest skrzyneczka taka fajna. Zarąbista. Nie. Czy ja w ogóle mam łuk? Nie mam łuku. Super. Świetnie. Zarąbiście. Czekajcie, może bym rzucił tam tego typka. Aha, no, to jest bardzo możliwe, naprawdę. W ogóle tamten typ ma jakieś lagi. Tak się jakby lagował. Dobra, ale nie zostawił mi tu łuku, niestety. Nie, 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 kolego. Nie zrzucisz mnie. Wiedziałem, że to chcesz zrobić. Ty jedno. Lol, prawie. Prawie mu się udało. No co ty mi tu możesz zrobić, kolego? Kolego, kolego. No, możesz sobie porzucać tymi śnieżkami. A, wiedziałem, kurde. Ty tu skilla masz. <laughs> Chyba w jajkach. Nie o takie mi chodzi. Nie, nie, nie. To było złe. Patrzcie, nie? I pewnie tu chciał mnie zaraz zaciukać.
Ha? Wiedziałem, że to chcę zrobić. No nie! LOL! LOL! Zdedałem go! Serio? Serio? Myślałem, że już zdedam. Nie byłem w 100% pewny, że zdedam. LOL! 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 Co to było? Co tu się zrobiło? XD. Ale co to nie wierzę, nie? Co za Steve'iarz? Tam jest. Lol. Dobra, pójdę na środek. Znaczy wrócę, nie pójdę. Co ja gadam, kurde. Chyba tam nie ma żadnych perełek, ani nic. Oby. Chociaż... Czy tak oby? Nie wiem, czy oby. Aby nie miał łuku z odrzutem. Bo to jest najgorsze. No, wiedziałem. Chociaż niech sobie strzela. Tak serio to mi nic nie robi. A zepchnąć mnie raczej nie zepchnie, więc sobie niech strzela. Tylko czy on wie, że on mi nic nie robi? Bo ja tak trochę nie wiem. Niech sobie postrzela. No strzelaj! Chcę, żeby się wymarnowały. No dawaj, dawaj, dawaj. O luju, a to kurde. Się tu nie będę z nim tak bawił. Jestem tutaj poważnym człowiekiem. Ja pitole. Ja pitole, nie? Ostatnia ten. Jest! Co? LOL. <laughs> Myślałem, że wygrał, nie? Dobra, widzimy się już na ostatniej arenie. Dobrze, jesteśmy już tutaj na kolejnej arence. Troszeczkę się zagapiłem. Bo tak troszeczkę na YouTube'a spojrzałem, ale to już nieważne. W ogóle będę chyba ten odcinek wstawiał miesiąc, bo jak widzicie jest 50 klatek na sekundę. Czy tam 60? Chyba 55. Tak dałem. Dlatego A tylko to będzie się wstawiało miesiąc, nie? No właśnie tak, tak będzie, tak będzie. Dlatego tylko dwie areneczki, chociaż i tak tamta areneczka była maksymalnie długa. Aha, super, świetnie. No ja się buduję do typeczka, on tutaj ucieka ode mnie. Dobra, żeby nie było tutaj żadnego faila. Aha, super. <laughs> 5 arenek dalej jest jakiś typek tylko tam. Więc ja do tego się buduję. I tego zaraz pewnie też znowu nie będzie. No bo jestem kurde taki pro, że oni ode mnie uciekają, nie? Ogółem tak jest. Zawsze tak jest. Więc tutaj... Okej. Dobra. Spali się, spali się. Tylko jeszcze go killnę. No właśnie, żeby mieć killa. <laughs> Lol, ale ze mnie taktyk, nie? Jestem taki po prostu taktyk, że to jest niemożliwe. A ten tutaj typek jest gdzieś tu, ten. Tego nie ma nikogo, typeczka. Tutaj jest czysto, jest czysto, szybko się budować. Szybko, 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 szybko. Jest czysto. Dobra, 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 dobra. Już połowa za nami. Jeszcze tylko troszeczkę. Troszkę. Dobra, jesteśmy już tutaj. Pewnie nas... Co? Oluju. Oluju, nie? Boże, to kurde jakby... Kurde, nie, nieważne. XD. Oluju. To, ilu? Co? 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 Skąd? Lol. Jaki skill? Jaki skill? Jaki skill? Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. A spróbuj mnie zepchnąć. No, nie. Dobrze, więc no nie. Zepchnął nas, ale dobra. No filmik już długo dosyć trwa. Więc jeżeli odcineczek wam się spodobał, możecie tutaj zostawić lajka w górę, a nagram już kolejny odcinek, znaczy no od iluś lajków, nie? Nie no, jutro będzie taki odcineczek, więc możecie zostawić łapkę w górę i suba, żeby nie przegapić i żeby obejrzeć jak najszybciej kolejny odcinek, więc siemaneczko!